Nowy przepis, nowe wyzwanie, nowe smaki. W tym przypadku pokażę Wam, jak zrobić stuprocentowy żytni chleb razowy. Jeżeli jesteście ciekawi, zostańcie ze mną. Witajcie moi drodzy na kanale Super Vegan. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić stuprocentowo żytni chleb razowy. W misce mam tutaj już od, y, odłożone cztery łyżki zakwasu y, żytniego oczywiście, y, do którego wsypuję sto pięćdziesiąt mililitrów wody.
Wsypujesz.
Wlewam, lepiej <laughs> wlewam i sto pięćdziesiąt gramów mąki żytniej typ siedemset dwadzieścia. Wszystko to teraz wymieszamy dokładnie, żeby składniki nam się połączyły i odstawiamy w ciepłym miejscu zawinięte folią, żeby po prostu nam nie przewiało nasz za-, za-, zaczyn na dwanaście godzin. Witam po dwunastu godzinach. Jak widzicie, nasz zaczyn fantastycznie już wyrósł i jedziemy z koksem, krótko mówiąc. Dodajemy do naszego zaczynu sto pięćdziesiąt gramów mąki żytniej typu siedemset dwadzieścia. Następnie leci dwieście gramów mąki żytniej typu dwieście.
Dwa tysiące.
No, dwa tysiące, o rany. dwa tysiące.
Jak dobrze mieć żonę u boku, co?
O, zawsze. Nie tylko u boku. <laughs> W każdym bądź razie. E, tutaj mam sto gramów pestek, pięćdziesiąt gramów, e, pestek dyni i pe-, pięćdziesiąt gramów słonecznika. Dodajemy łyżkę soli. Bum, pięknie poszło. I na koniec dodajemy dwieście mililitrów ciepłej wody. Ja tutaj mam kranówę, więc jak widzicie, nie ma z tym żadnego problemu. I wszystko teraz dokładnie mieszamy, żeby powstała nam zbita, jednolita masa. Pamiętajcie, żeby nie zrobić bałaganu, zwłaszcza jak żona stoi obok.
Mhm, jest nadzór.
Dokładnie, nie ma presji. Ja już, ja już widzę, że bajzel robię.
A.
<laughs> Dobra, jak widzicie, mieszamy ostro, jest ciężko. Taka masa jest idealna przed okresem zimowym, jak zapadacie w głęboki sen, krótko mówiąc. No ale mieszamy dalej, to musi być idealnie wymieszane.
Masa wymieszana, jak widzicie, jest mega, mega gęsta. Jest idealna taka masa, taki tak zwany pre-workout, co nie? Rozgrzewka zrobiona. I teraz przenosimy to do formy. Ja mam tutaj silikonową formę na marginesie. Bardzo polecam. Jak widzicie, to jest taki totalna rozwała w tej formie, więc teraz to jest bardzo, bardzo ważne, żeby to ugnieść. Jest to mega ważny etap teraz. Jak tak mniej więcej to ubijemy, to się będzie nam przyklejało do łyżki, jak widzicie. Bierzemy sobie przygotowany wcześniej kubek z kranówą albo michę z kranówą, tak ja mam tu. Moczymy naszą łapkę soczyście i ubijamy. Dzięki temu nam się to nie przykleja do ręki, a możemy fajnie wymodelować, wygłaskać nasz chleb, ubić go przede wszystkim. Widzicie, nie żałowałem wody. Cyk. I teraz na samą górę posypiemy to. Ja sobie tylko ręce umyję i wytrę owsianką. Oczywiście, jeżeli Wam owsianka nie pasuje, możecie to posypać pestkami dyni, jakimiś odrębami, czym po prostu chcecie. Ja dodaję odręby, yy, owsiankę, bo po prostu wygląda sexy dla mnie. Jeżeli chodzi o ilość wody, nie przejmujcie się, po prostu ta mąka wciąga duże ilości wody, więc to naprawdę nie ma wpływu na to. Jeżeli tutaj będziecie widzieli jakieś, że tak powiem, kałuże. Teraz jak macie tak posypane, to jeszcze ubijemy to, żeby to nam ładnie przywarło. Dobra, jest to ładnie wymodelowane. Wygląda sexy. Teraz zakrywamy to folią. Odstawiamy, to jest teraz bardzo, bardzo ważne, odstawiamy w ciepłe miejsce na sześć do ośmiu godzin. Jest to chleb żytni, dlatego on potrzebuje dużo czasu. Jest ciężkim, ciężkim chlebem, dlatego potrzebuje dużo czasu, żeby po prostu wyrósł. Musi wyrosnąć nam tak mniej więcej dwa centymetry. Jak już dwa centymetry nam wyrośnie po tym czasie, to znaczy, że jest gotowy do rock'n'rolla i wkładamy do go piekarnika. I teraz bardzo ważne, moi drodzy, wkładamy go do zimnego piekarnika i po prostu w zi-, y, podczas kiedy jest pieka-, piek-, <laughs> chleb w piekarniku, w-, wówczas nastawiamy go na dwieście stopni Celsjusza I pieczymy go pięćdziesiąt minut. Po pięćdziesięciu minutach wyciągamy go z formy naszej i zostawiamy na kolejne dziesięć minut. Po tym czasie oczywiście wyciągamy go, stawiamy na kratkę i czekamy, aż wystygnie.
Albo jemy, jak się nie powstrzymamy.
Albo jemy.
To czyli to jest to, co robię ja.
I parzymy jęzory. <laughs> Dobra, to grzejemy go.